Cześć, dzień dobry. No dzisiaj będziemy nagrywać Robloxa Jailbreaka, napad na muzeum. No i zaczynamy. I teraz idziemy oczywiście do ścieków. Skaczemy, skaczemy. I teraz idziemy do <clears throat> właśnie do tych ścieków, no i mnie kiedyś w ściekach zabiła baba Granny. Jakaś taka dziwna pili czy baba Granny.
Mów dużo.
I zaraz idziemy do auta i uciekamy.
A dlaczego idziesz przez te ścieki?
<clears throat> Najłatwiej wyjść.
Ale z czego ty wychodzisz?
No, z więzienia.
Czyli uciekasz z więzienia, tak?
Mhm. I teraz już nie jestem, jestem więźniem, tylko kryminalistą.
Kim jesteś?
Kryminalistą.
Mhm.
Orange Power.
Okej. Co zauważyłeś?
Dzisiaj zauważyłem w grze, że w grze można kupować pieski. W tej grze można kupować psy. No i <clears throat> to mnie zaciekawiło. A więc jak nam się uda wbić, to może na koniec odcinka kupimy jeszcze pieska, jak nam się uda wbić tyle pieniędzy.
A teraz co robisz?
A teraz biorę sobie bronię.
Czy ona będzie ci potrzebna do napadu?
Nie. No też pytanie, bo jak mnie ktoś zaatakuje, to na pewno. I teraz jeszcze zbieram na tą snajperkę. A więc albo wtedy kupię snajperkę, <clears throat> albo kupię pieska.
Rozumiem, że teraz się już udajesz w kierunku e, muzeum, które chcesz napaść.
Mhm. No i idziemy.
Powiedz, co teraz się dzieje.
No właśnie, teraz wchodzimy do tego muzeum.
Jesteś już na budynku muzeum i będziesz do niego wchodził.
Mhm.
W jaki sposób się do niego wchodzi? Czy to muzeum jest zamknięte? Można normalnie wejść przez drzwi?
Nie można. Trzeba rozwalić dynamitami dziurę. A ten człowiek, no w dachu.
W czym? No to nie jest oczywiste. W czym? Za ile się to yy, stanie?
Za dwadzieścia dwa, za dwadzieścia dwie sekundy.
Za dwadzieścia dwie sekundy nastąpi eksplozja, tak?
Za dwadzieścia sekunda. Mhm.
Po której będzie można wejść do muzeum.
Mhm.
Bo ta...
No to wchodzimy.
Dobra, na razie jeszcze nie ma policji. I mamy jedną szansę. Możemy mieć pięć kilogramów rzeczy, czyli pięć rzeczy. Wezmę na razie cztery kilogramy. trzy już mamy. I cztery. Okej. O nie, już ktoś ukradł kryształ. A więc idziemy. O nie, o nie. Dobra. Teraz musimy poprzyciskać na te, na te e, kreseczki. Bum, pierwsza. Bum, druga.
Czy ty ustawiasz lasery w tym momencie?
Mhm. Czwarta i... I.
Opowiadaj.
No i teraz staram się otworzyć jakoś te drzwi. Wciskam je.
Opowiadaj widzom.
Dobra. I leci następna dziesięć sekund. osiem sekund.
Będzie... Co się stanie za osiem sekund?
Drzwi się stworzą chyba.
Okej.
Jest, drzwi otwarte. I wiejemy.
Czyli masz już zrabowane yy, jakieś kosztowności?
No. pięć kilogramów. Nie wiem, ile za tego będzie pieniędzy, ale trochę będzie. Teraz musimy pojechać do bazy.
Po co?
Po to, żeby jakby ten worek z tymi kościami dać do em, złodziei, żeby oni po prostu nam dali pieniądze. Wymieniliśmy to. My damy, my, mhm, my damy im te kości dinozaura, które przed chwilą zbieraliśmy, a oni nam dadzą pieniądze.
Czyli musimy spieniężyć nasz łup, tak? Wracamy pod osłoną nocy.
<clears throat> Patrzcie, myślę, że to może być pięć tysięcy i, i idealnie będzie pięćdziesiąt. I będziemy mogli wybrać, czy będzie owczarek niemiecki, czy będzie snajperka. Ale myślę, że już nas nikt nie złapie teraz.
Daleko do tej bazy mamy?
Bardzo blisko. No dobra, tam był, tam był policjant. A więc to, że nas nikt nie złapie, nie jestem pewien. Bo prawie nas złapał.
Ale teraz już na pewno nas nikt nie złapie.
No, poznaję tą drogę. Już jesteśmy blisko bazy.
Nie, już jesteśmy w bazie. I wjechaliśmy do bazy.
Opowiadaj, co robisz.
I bum! trzy tysiące pięćset. O nie. A dobra. trzydzieści dziewięć tysięcy. czterdzieści dziewięć tysięcy. I trzysta trzydzieści sześć. Już mamy tą odpowiednią ilość pieniędzy. Przed chwilą zarobiłem. dwadzieścia, pięćdziesiąt dwa tysiące. No pięćdziesiąt nam wystarczy, ale mam pięćdziesiąt dwa. No i teraz zrobimy papier, kamień, nożyce. Jak mój tata wygra, to wtedy e, będzie owczarek. Ale jak ja wygram, to będzie snajperka. A więc no... Nie, papier, papier, kamień, nożyce. Papier, kamień, nożyce. Snajpera leci. No i patrzcie, teraz idziemy do sklepu ze snajperą. Tu, tu jest snajperka. Już zaraz ją kupimy. No i patrzcie. Snajperka powinna być właśnie tu. O nie, trzeba mieć level piąty. A który mam level? Nie wiem. No to, no to kupujemy owczarka. Właśnie, jak się sprawdza level? Napiszcie w komentarzu, jak się sprawdza level. A teraz jeszcze idziemy kupić tego psa. Ten? Na pewno? Na pewno tata?
Którego chcesz?
No, jednego możemy kupić.
No bierz.
No dobra, to adopt, tak?
Zeus. Tak.
Jupi, Zeus! No i patrzcie, to jest ten piesek, którego przed chwilą kupiliśmy. Nawet fajny. Chodź, piesiu.
Wsiądzie do samochodu?
O nie!
Zobacz, czy wsiądzie do samochodu.
Uhu! Ej, ty to widziałeś?
Zobacz, czy wsiądzie. Zobacz, czy wsiądzie do samochodu z tobą.
Wy widzieliście, co tu się stało? Te auto wjechało ps... <laughs> Patrzcie, co tu się dzieje. Piesek Zeus na masce śledzi. Jedziemy, Zeus! No to do widzenia, ale jeszcze pamiętajcie o tym, żeby napisać w komentarzu, czy wam się podobał ten napad. Bo jak, bo jak się wam podobał, to będziemy więcej nagrywać z Robloxa.
Czego?